Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Salt. Odcinek przełomowy, odcinek, w którym, mam nadzieję, podołamy zadaniu i pokonamy głównego bossa z gry. Jeśli by kogoś interesowało, na jakich koordynach, e, koordach e, się tutaj znajduję, mm, może nie w ten sposób raczej, a w ten sposób. E, osiem East, dwanaście North. W tym miejscu się znajdujemy, teraz tylko nie wiem, o, sam położył. E, może tak, use the ceremonial dagger. Mm, może tak. Ym... Najpierw zaaplikujemy sobie wszystko, co możemy, czyli wszystkie dodatkowe rzeczy, które pomogą nam oczywiście e, wygrać z przeciwnikiem. Nie wiem, na ile jest ciężki, więc myślę, że się skupimy. Teraz tak, mamy jakiś pierścień na sobie, mamy jakiś pierścień. E, szybsze odnawianie zdrowia, myślę, że może być na spokojnie. Tutaj nic nie zmienimy. Mam bomby, ale bomby będą raczej dosyć słabe na niego. Chociaż mogą okazać się dosyć przydatne. sześćdziesiąt pięć to chyba nie ma sensu. Teraz tak, możemy sobie zwiększyć życie. Możemy sobie... Tylko tak, tu zwiększę sobie życie o dwanaście. A jeszcze pamiętam, że był w ekwipunku właśnie Huge Mount Sea Bass. Nie wiem, czy jeśli go zjem, to otrzymam jakieś dodatkowe tutaj rzeczy. Spróbujmy. Nie udało się. Teraz nie jestem wystarczająco głodny, żeby to zjeść, a nie jestem też w stanie spalić tego zbyt szybko. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Weźmiemy sobie e, miecz najpierw. Nie mogę naostrzyć broni. No dobra, to jest dosyć słabe. E, czemu podpisało pod jedynkę? Chwila, jeszcze raz. To jest mój miecz. I w tej chwili chcę go naostrzyć. You sharpen your sword. Bardzo fajnie. Miałem trzydzieści jeden chyba, a w tej chwili ile mam? trzydzieści, nie, piętnaście. Sharpened. I po prostu tyle, że jest naostrzony. Dobra, to jest jakiś już tam plus, że to sobie dodaliśmy. Nic tu chyba więcej, żadna ryba nic mi nie dodaje. Jeszcze tak się oczywiście przyjrzę wszystkiemu, żeby być pewnym. Zjedzenie da niewielki boost do obrażeń, ale też nie mogę zjeść niestety. Teraz tak, potki. Eee, Spider Poison. Nie wiem, czy no... E, nie tak. Czy jeśli wezmę łuk, to będę mógł wykorzystać to drugi raz. Dobra, poszło. Mm, teraz tutaj mamy Stamina Regeneration, proszę bardzo. Mm, dalej mamy Health.
Dobra, tu już nic nie zrobimy. Black powder, black powder. Tu już nic nie wykorzystam, stąd chyba też już nic nie wykorzystam. I stąd też, no dobra. To wszystko, co jesteśmy w tej, <laughs> w tej chwili w stanie zrobić. Pod czwórką, z tego co kojarzę, mam potki i pod piątką mam bandaże, tak jest. I musimy sobie jeszcze ten Ceremonial Dagger podpisać pod, powiedzmy, no, szóstkę. Mamy szóstkę. A, dobra. Do you want to pierce the heart with the ceremonial dagger? Tak. Wow! Fuck! Nie spodziewałem się aż takiego przeciwnika. Dobra. The Dark Guardian. Teraz już przynajmniej wiem, z kim się mierzę. No, może być ciężkim przeciwnikiem. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. Będę starał się unikać jego strzał. Mam przyspieszoną regenerację i mam nadzieję, że przyda mi się to oczywiście do walki z nim i będę mógł sobie na spokojnie go pokonać. Dosyć szybko pada, no ale zaczyna się do mnie zbliżać, a tego nie lubimy. Nie lubimy, kiedy przeciwnicy się do nas zbliżają. Ładnie wygląda swoją drogą, muszę przyznać, naprawdę ładnie. Wygląda troszkę jak ci właśnie Ancient Guardiani, czyli ci obrońcy starożytni. Ale na pewno ma jakieś tam inne mechaniki, a nie chcę do niego podchodzić, bo wiem, że bossowie zazwyczaj mają w sobie tego asa w rękawie i są w stanie zabić na przykład z ręki. Proszę bardzo! Szybko go zlootuję, póki mam jeszcze okazję. I co dostaliśmy? Ceremonial Mace of the Ancients. Ancient Core. I Ancient Metal. I oczywiście nasze strzały. Bierzemy wszystko, póki oczywiście mam okazję. I zaraz to sobie omówimy. Poszło dosyć szybko, dosyć sprawnie, nie straciłem praktycznie w ogóle zdrowia. Nie wiem, czy to dzięki mojemu skillowi, no na pewno, na pewno to, to wszystko dzięki mojemu skillowi. Mm. Ale przejdźmy może do samego łupu. Co my tu mamy? Ceremonial Mace of the Ancients. Jest fioletowa. Z tego, co zauważyłem, fioletowe itemy są tutaj najlepsze. This was once a revered tool of the ancients. It was uh, used in many ritual and ceremonies. Critical hit chance is greatly increased after an initial critical hit. Um, czyli zostało, było to narzędzie wykorzystywane przez starożytnych, mm, czy tam ancient, no może być starożytnych. It was used in many rituals and ceremonies. Było wykorzystywane w wielu rytuałach i ceremoniach. Ma szansę zadać great, czyli tak jakby mm, Mamy powiedzmy tutaj zwykłe obrażenia i krytyczne. Krytyczne są oczywiście takie, które wpadają e, dosyć rzadko, a tutaj są jeszcze tak jakby e, greatly increased, czyli są jeszcze lepsze niż krytyczne obrażenia, tak jakby po, e, nie, nie wiem, czy to jest dwukrotna wartość, ale mają szansę na zadanie jeszcze większej ilości obrażeń. I spójrzcie na to. Moonrock Sword, który ch- chyba do tej chwili, nie licząc tego flailed, flailed, nie wiem gdzie, tylko gdzie on jest, tu jest, flailed. On ma, widzicie, siedemdziesiąt delay. Delay to jest opóźnienie, jeśli ktoś oczywiście do tej pory jeszcze tego nie rozgryzł. On ma dwadzieścia pięć obrażeń, siedemdziesiąt delay, czyli siedemdziesiąt opóźnienia, tam nie wiem, to jest jaka to jest jednostka, setnych sekundy, czy, czy <laughs> jak to działa. E, zakładam, że może to być setnych sekundy. Ale siedemdziesiąt jakichś tam jednostek stworzonych przez twórców. dwadzieścia pięć za uderzenie oczywiście i trzydzieści trzy absorbuje. Ten jest troszkę lepszy, ponieważ zadaje piętnaście w czterdzieści pięć, czyli trzydzieści na dziewięćdziesiąt. No, może nawet mniej więcej podobnie stoją, powiedzmy. E, ale jest jednoręczny, troszkę szybciej się nim macha, no i oczywiście świeci w nocy, dlatego go wybrałem. Nie licząc e, Scimitara, który był troszkę wcześniej przeze mnie używany i ma minimalnie większe obrażenia. Spójrzcie tutaj, piętnaście na czterdzieści pięć, a tutaj mamy dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć plus e, secondary, czyli drugi atak trzydzieści dwa na osiemdziesiąt, a tutaj pięćdziesiąt na czterdzieści pięć plus absorbuje dwadzieścia pięć e, obrażeń fizycznych. I myślę, że to jest naprawdę na, najlepsza gra w grze. Najlepsza gra w grze. Najlepsza broń w grze. Boże! Chryste, mam nadzieję, że mi wybaczycie za to. Ale ja gadam bzdury chwilami. Sam się na tym łapię. Ceremonial Mace of the Ancients. Najlepsza broń w tej grze. Na chwilę chyba obecną. Mm, jeszcze zdobyliśmy inne przedmioty, które w sumie nie wiem, gdzie się pochowały. Tu jest jedna rzecz. Ancient Core, the core of the Ancient Guardian. This item currently has no use. Um, troszkę dziwi mnie, bo to był Dark Guardian, czyli tak, taki powiedzmy mroczny um, strażnik. No, a to jest tako jednak e, starożytny strażnik, tak jakby wypadało nam z tych mniejszych, których oczywiście załatwialiśmy w poprzednim odcinku. Na razie nie ma zastosowania ten przedmiot, może będzie miał, jeśli będzie miał, to oczywiście sobie do tego wrócimy i sobie ogarniemy, co z tym przedmiotem jest nie tak. Mm, tak samo jak Signet of the Alchemist jest chyba najlepszym pierścieniem w grze. E, nie mam na razie żadnych innych lepszych przedmiotów. To jest wszystko, co mi wyleciało. I myślę, że mogę dzięki temu założyć sobie Ceremonial e, Mace of the Ancients i sobie tym powalczyć. Nie mam niestety przeciwników już na tej wyspie, bo wszystkich wybiłem. I ogólnie sprawa z Ancients, czyli starożytnymi, została zakończona. Nie wiem, czy będziemy musieli jeszcze do nich powrócić, czy nie, ale przy zachodzącym słońcu żegnam się z wami. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Dosyć krótki, ale jak mówiłem w poprzednim odcinku, treściwy, bo zobaczyliście, że da się go szybko załatwić, bardzo fajna broń i polecam nowym graczom robić to na samym początku, żeby oczywiście mieć później ułatwienie.
Dziękuję bardzo serdecznie wam za uwagę. W kolejnym odcinku zajmiemy się zapewne pająkami, ale nie chcę tego obiecywać. Póki co komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!